Siema, siema widzowie, tutaj akurat <laughs> szybka nagrywka, bo tutaj się pojawił szarowieprz akurat z gwiazdką. Także spróbuję zaciągnąć tego kolegę drugiego. Chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Ciup, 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 ciup. Ciup, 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 ciup. <laughs> Jak go wepchał. Dobra.
<laughs> Nie siedzą.
No widać tam Walkiria z daleka. No to z gwiazdką próbuję wyjść, ale może się uda, że akurat ta dziura wystarczy. Yy, fajnie byłoby właśnie, gdybyśmy mogli ich oswoić, byśmy mieli jakieś może właśnie jajka czy coś. Do, i całe mięso. No właśnie tak ogróć, żeby właśnie było ok. Yy. Tutaj właśnie Grimly co chwilę podnosił teren, co ciekawe, to jakaś lawa wyszła, ale na razie widzę, żeby nasza postać się nie mogła podpalić, także taki efekt jest po prostu tego.
Będziemy mogli się poczuć jak budynki w Mordorze będą tutaj. <laughs>
<laughs> W ogóle tak kraina popiołu wygląda taki a la Mordor, nie?
No.
Także to może być ciekawa baza. Oni chyba tej papro...
Także już mniej więcej wiem, jak sobie radzić. Już nie giniemy tak szybko, jak wcześniej.
Już w sumie ta paproć kurwa... Yy... Yy, oni chyba tej paproci nie jedzą, mi się wydaje.
Czy nie wiem, kurwa. Tam pisało, że... Znaczy nie pisało, to jakiś gościu gadał, że niby to mam jeść.
A rzućmy tą roślinę, tą perukowiec.
No to się jedzą, ruchają, nie wiem. I jajka robią.
No to ewentualnie rzucę jeszcze im trochę kępki jeżyn sześć. Zobaczymy. Musimy się trochę odsunąć rzeczywiście, żeby się uspokoili. Zobaczymy po jakiejś chwili.
Czemu dostał obrażenia?
To?
I też robi, że jakieś obrażenia dostał.
Skąd?
Nie wiem. Widziałem, że dostał jakieś obrażenia.
Jakim cudem?
Chyba ze sobą nie walczą, nie?
No mam nadzieję, że nie. Może po prostu on wie, że użył szarży, bo byliśmy za blisko i użył, użył, użył tego drugiego, czy coś.
Bo ja widziałem, że gościu trzymał właśnie osobne szarowieprze, ale nie wiem czemu. Może dlatego właśnie.
Hmm.
Nie wiem, na razie siebie nie atakują, to może jak się uspokoją, to będzie git.
Oby tak było.
Nie, nie trzeba osobne, osobne miejsca nie zrobić. A nie wiadomo, który zginie pierwszy. Któryś jeden wpierdala tam, widzę.
Skradanie dopiero dziewiątką. <laughs> Jedzą? Jedzą, dobra.
Coś tam jedzą.
Niam, niam, niam. Bardzo pyszna kawa, bardzo pyszna. Spirdo jest good. Dobry mudzin za Afrykę.
Klasyczek. Dobra, niech sobie jedzą, co tam mają. Sobie można byłoby użyć tej mikstury, co tam oswajania, coś tam szybkiego.
No może to wziąć, bo to w sumie pomogłoby, nie?
Trzeba by się wrócić do bazy. Tu bym wziął parę rzeczy stąd.
Też muszę wrócić na kamienia już nie mam.
Tutaj jest kamień jeszcze w skrzynce czterdzieści pięć.
Brać. Okej. Ale to przyniosłeś, nie? Trochę kamienia też.
Stąd chyba było.
No to leży kamień, to dobra. Będę go sobie brał. Zapomniałem. No dobra.
No to nic, biegniemy.
Ej, gdzie znowu jakiś łucznik, kurwa.
Mhm.
Frajer. O, daleko od Askwinów, bo X D.
Widzę, że on używa salwy i takiego pojedynczego strzału.
Nie dałem ci tarczy? Dałem ci.
Bo na razie Askiny by nie widziały tego.
Miejmy nadzieję.
Yy, W drodze do bazy też akurat tej drugiej mamy przyjaciół. Czyli mamy to, że tam paproci nie jedzą w ogóle <clears throat> te szarowieprz. Bo jak daliśmy dopiero te jeżyny czy coś, to dopiero zaczęły coś tam jeść. Serio, tutaj był mit, pysz, pyszny miód pitny, ten trwa dziesięć sekund.
No, oni to używają do picia.
Można powiedzieć, że zajebioza.
Idealne, żeby tylko uciekać przed dzikiem.
Dobra. Idziemy do magicznej bariery. Czarodziejska magiczna bariera. Tu widzę, że tak podpłyna kłoda, że można normalnie skoczyć i wejść na tą naszą, <laughs> jakby wiesz.
No, jest, płynie sobie.
Także spoko. Dobrze, że tam jest w tym miejscu, bo w tej skale tam ciężko się potem wydostać. Hmm. Jak tam zrobimy to ogrodzenie, jak się te aswiny ujarzmią, to tą barierę musimy przenieść, nie? Chyba że tego, że tak zostawiamy na razie.
Nie wiem, właśnie wiem, że najwyżej możemy to zrobić nową, ale no, to się przydaje na razie na to miejsce jeszcze.
Mhm. No i tak samo, te jarzynki tutaj wyrosły i tutaj są już sześć takich roślinek.
Jest.
Elegancko. O to chodzi. Ciekawe, po jakim czasie to się w ogóle odnawia.
Chyba jakoś niedługo, kilka dni chyba.
<clears throat>
Bo jak tam na ruinach zbierałem, to się po jakimś czasie odnowi, więc znowu. Nie wiem, co z tymi paprotkami, czy one też tak po prostu losowo są, są, nie można ich sadzić, czy... Bo parówkowce po prostu chyba same tak jak grzyby po prostu rosną.
Mhm. No aby te <clears throat> paprocie też rosły w, na łące, to też byłoby spoko.
No, no tylko tutaj w budynkach niektórych się pojawiają. Tam motyka mi się skończyła. To pomyślą.
<clears throat> Młotyka san.
Motyka są?
No, w robocie ten.
<laughs> No, no tak, no pamiętam.
Ja się śmiałem do, do takiego Jaśmina. Pokazuję na tego, na Krzyśka i mówię, motyka san. I on zresztą to podłapało i za chwilę mu gada.
<laughs>
A ten mówi, jesteście pierdolnięci. <laughs>
<laughs> Mhm.
Musi być śmiesznie.
Sąsiad. Czemu w ogóle Krzysiu?
No, w porządku. Na razie pracuję. Jest chyba okej.
Nie narzeka? Nie narzeka na robotę?
No co akurat to chyba każdy. No, każdy Polak musi na coś ponarzekać, nie?
<laughs>
Jak to się mówi. Coś miałem wziąć z bazy? Kamienia już praktycznie nie mam.
Ja wiem, nogi teraz.
Wszystko poszło. Z, z krainy mgieł też chyba. Dobra, chyba na razie tyle. Nie wiem, możemy tą jaskinię odwiedzić, a oczywiście jak tam ogarniemy już tą mini bazę twoją. Na popiołkach. Widzę, że to tutaj zbieram przy tych ruinach, no to z tego wychodzą nasiona. Ale na przykład u mnie w bazie nie, nie, nie było w ogóle nasion.
Może tak. Nie no, może to jest losowe. Tak, z, z brzozą i tak dalej.
A może, może.
Nie zawsze są nasiona, nie? Musiałem trochę powalczyć, kurde, bo się nagle tu koledzy pojawili.
No tutaj właśnie co chwilę są jakieś kolegi. Wow, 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 fuck, fuck, fuck. Akurat tam widziałem, że coś tam się świeci w lawie i tam podeszłem i zaatakował mnie od tyłu miecznik. Irsa i Snake do tyłu do ataku.
Idą.
Ja widzę, że jak użyłeś tej różdżki ognia, to mnie podpala też.
No, no. Poleć. Nie no, znowu, kurwa, pod szarowieprzem. Specjalnie tam zrobił to.
To by się mi niby odsunąć pewnie.
Nie wiem, to mój coś się zbugował, bo chwilę tak pochodził, zatrzymał się w miejscu i tak bym jej nie widział w ogóle.
Może się zbugował. Lepiej dla nas.
Kości oswojone, przerażone. <laughs> Widzę, że ci nasi to są w ogóle przerażeni. Te szkielety chyba z czarnego lasu.
Mają, są zesrani, jak widzą takie czarne, nie? <laughs> Ale, ale walczą.
No, zwęglonych, nie? Ja mu teraz zawalę. O nie, Morgan się pojawił.
Morgan znowu ten kutas? Jaki duży on jest. Tu.
Też się mój mało tracisz. Masz kość.
Ajajaj, co zużyłem.
Chociaż tam macie łączyłem?
Ja też włączyłem, no. Przypadkiem. Szarże właśnie robię. Dużo mu zadajesz tym duchem w ogóle.
Mhm.
Na razie możesz zostać wojownikiem, bo to ten dużo mu zadaje, to nie?
W sumie dobre do rozwałki jest gościu.
No. To jest dobre właśnie. Bo to pomaga też, jak dużo, dużo przeciwników jest, to on wtedy wszystkich szarżą rozpierdala.
Mamy dob drugi ten ścięgno.
Ciągnął, nie? Se serce Morgana zdobyłem, chcesz?
Mm, no w sumie może dać.
Za chwilę ci dam, tylko najpierw to pokonajmy. Towarzystwo.
Ja to jest gwiazdką. Ten, ten d, zwęglony dr, dr, drgrawiec.
Mm.
Nazwy są zajebiste. Może po prostu mogli zrobić taki zwęglony potępieniec, albo po prostu takie coś i by wystarczyło.
Mm. To się nazywa Twitcher. <laughs> W angielsku.
Tak?
Że to jest nawiązanie do tych śmiesznych streamerów, żeby się z nimi pośmiać.
Daj mi to serce, zobaczymy, czy to się odblokuje. Tylko tyle. Serce Morgana, nic więcej.
Na razie nie. Będziemy musieli mieć nowy poziom tych. To. O, rozwalają mi ten.
Sądzę, że jak przetopimy ten cały ogniometal, to wtedy coś się pewnie stanie.
Nie tak, no. O, aż koniec się pojawił. Z gwiazdką. Znowu robisz.
Mm, jak tam w ogóle... A, ja właśnie miałem wziąć tą miksturę, kurde. Nie wziąłem jej. Bo tam dalej jedzą. Wyrzucę im tam trochę jeszcze jeżyn. Zobaczymy, czy będą to jeść. W sumie pójdę po tą miksturę może. W sumie praktycznie, że to ogrodziłeś. To jest...
No już praktycznie to kurwa mać.
Tutaj widzę, że coś kuwa gra nie wyrabia, bo czasami coś się tutaj dzieje, kuwa, i dopiero się pojawia po jakimś czasie coś.
No. To też takie lagi się pojawiają, no. Leż, szmato.
Zabójcze lagi. Ta Walkiria coraz bliżej mi się wydaje.
To jest coraz bliżej.
Walkiria, czy mi się tak po prostu wydaje?
Właśnie jakby zmieniła pozycję, no.
O kurwa, to są dwie.
O kurwa, się nowa stworzyła w takim razie. Tam była, tam, tamta była koło zamku, nie?
Mhm. I wypatrzyła nas.
To jest to, nie? Idzie do nas. No tylko jakieś kręciołki. O, widzisz, to jest to coś innego.
Atakują z daleka, jak możesz. No to widzę, że fajnie to działa, mroziarz na nią.
No to dobre było, no. Ma niby mało traci, ale pomaga też.
Magia krwi mi się pojawiła. Kurwa.
Brakuje tego, wiesz, kurwa.
No traciła mi ogniem w chuj.
Właśnie no, dużo zadaje tylko, kurwa. Niedługo się zbiera z tą mocą.
A jak się broniłem, to jeszcze było spoko, ale jak mnie zadała tym ogniem, no to już po ptokach. Czyli ona po prostu dodaje mało obrażeń fizycznie, ale ma obrażeń na jakiejś magii to sporo. To to wychodzi. Spoko, że te kurwa dania już robiłem praktycznie rok temu, a dalej kurwa są gorące. <clears throat> Par parują.
Mam. Pokonałem, pokonałem ten chip, ale było blisko.
No i elegancko. O to chodziło. Potrzebujesz jakieś jedzenie, bo mam tutaj owsianki zrobione i nadziewanego grzyba. Gulasz.
Możemy przenieść coś tam. To owsiankę możemy przynieść i Drasila.
Mhm.
I gluta szperacza.
Glut szperacza, tak? Dobra.
To, to, to. I miałem wziąć to właśnie miksturę do oswojenia jeszcze. Chyba u ciebie zostawiłem w bazie. Tylko, że bo mnie coś ściska pęcherz.
Nice.
<laughs> Chcę powiedzieć jak w Spellforce trzy taka, taki bohater. I see. Yy, to
O Boże.
Wywar zwierzę rzętych szeptów. Bo zobaczymy to. Weźmy sobie takie trzy w razie czego. Mm. Mm. To sobie muszę, muszę jednak zatrzymać nagrywanie.
Chyba odpoczynek się nie skończył.
<laughs>
Spoko.
Także widzimy się za momencik. Okej, jestem już widzowie. Nikt mi mówił, że właśnie ukończył yy, tam, ten cały okop. Okop. <laughs>
No, żeby mogli wejść w każdej stronie.
Zaraz widzę, że rozpadało, ochłodziło się lekko.
O, już ciemno jest. Muszę motykę sobie naprawić. Akurat mi się skończyła motyka pod, pod koniec. Tak długo wytrzymałem.
Dała radę. Szybko, szybko, niczym cienie.
Niczym cienie.
<laughs> Widać tam praktycznie oko. A jeszcze mnie wygląda wojownik zobaczył. <laughs> Jesteśmy bezpieczni w końcu. A tutaj mam dla ciebie ten.
Tak, to dzisiaj do linii, nie?
Mam tu Yggdrasila, owsiankę. To, dziś, to trwa dziesięć minut. To lepsze oswojanie jakieś.
Zobaczymy, czy to pomaga jakoś.
Czy jak coś tam stąpa ciężkiego. <laughs> Obok naszej bazy.
Hmm?
Słyszę coś ciężkiego stąpa koło naszej bazy.
Zwierzęta będą się chętnie przyjmować do twojego stada. Hmm, ciekawe, no zobaczymy. Byłoby spoko, gdybyśmy już sobie oswoili przynajmniej tego jednego gwiazdkowego. Tylko trzeba by znaleźć więcej tych jeżyn albo tych drugich roślinek. To są jak wcześniej tej wiedźmy nie było, to są ciekawe, kurde, jak inni musieli sobie poradzić kurwa z tymi miksturami, których nie było wcześniej.
No. Bo na pewno wszędzie.
No ale ten berserka trwa chyba dwadzieścia sekund, to jakoś nie jakiś specjalny.
No się takie krótkie ukryty to nie wiem, czy to ma sens.
W sumie tutaj będziesz mógł robić z tego, z tego, z tego yy, grał z tełną właśnie te budowle można tu robić, tylko potem trzeba będzie organizować sobie to, wiesz, tą, tą barierę całą.
No. No, no.
Schodów chyba na dół nie potrzebujemy. Nie?
Nie, spadł nie. Ale chciałem, że szkielety stąd wyszły.
A.
Już nie chcę wychodzić. Widzisz? No idą.
Próbuję jej wypchać.
Jak?
Dobra, na dół.
Boję się.
Niech żyje król.
To możesz się pilnować naszego przejścia.
I love the king.
<laughs> Long life the king.
Ja pójdę jeszcze zobaczyć na te jeżyny przy tej właśnie budowli. Żeby coś tam wpierdzielały sobie.
Czy się błysło, czy coś mi się udało?
Hmm?
Na polu się błysło, czy mi się udało?
Wiem, że pada teraz, ale nie słyszałem, żeby grzmiało.
No lepiej, żeby nie brzmiało kolejno.
No chyba, chyba słyszę, jak właśnie teraz grzmi coś.
No to widzę.
Czy będzie za chwilę kończyć nagrywanie znowu.
O, taki dzień. I znowu to samo.
No, błyszcz to ładnie.
To będziemy musieli sobie zakończyć za chwilę odcinek, widzowie. Niestety pogoda jest jaka jest. Było chwilę parno, potem po chwilę popadało, potem znowu. I teraz właśnie znowu jest burza. Także cóż, no będziemy starali się tutaj oswoić oczywiście nasze tutaj yy, te całe zwierzątka. Tutaj coś może dobudujemy w wolnym czasie. Zobaczymy, co będzie dalej. Dzięki oczywiście Glimiemu za czas. No i za oczywiście mamy za oglądanie.
Dobra.
Także do zobaczenia. Hej, hej.
Hejo.